Witam Państwa w studiu telewizyjnym Portalu Informacji Kulturalnej Województwa Świętokrzyskiego. Państwa i moim gościem jest dzisiaj pan Alosza Awdiejew. Witam Pana bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, witam wszystkich słuchaczy, albo którym wideo też chodzi, to tych wideo. Witam serdecznie.
Gdybym chciała wymienić Pana wszystkie zawody, pasje i zamiłowania, to pewnie dużo czasu by mi to zajęło, chociaż spróbuję. Jest Pan takim człowiekiem renesansu. Gra Pan, komponuje, śpiewa, tańczy, występuje w filmach, w kabaretach. No i oczywiście jest Pan profesorem już uniwersytetu, tak.
Profesorem nawet już, tak. Tak jest.
Proszę powiedzieć, gdyby Pan musiał wybrać któryś z tych zawodów i wykonywać tylko i poświęcić się tylko tej jednej pasji, co by Pan wybrał?
Ale panie wystosowała do mnie pytanie bardzo trudne. Jestem człowiekiem renesansu, jestem człowiekiem zacofanym, bo kiedy był renesans, prawda? Później jeszcze było oświecenie, jakby później klasycyzm i tak dalej. Także dużo, dużo, dużo było. Co bym wybrał? To samo.
Czyli wszystko naraz.
No oczywiście, no, jak jestem, no, to wszystko robię oczywiście w miarę sił, niczego do końca nie doprowadzę, tak, prawdę mówiąc. Ale uprawiam bardzo dużo dziedzin, no i staram się. Przede wszystkim oczywiście jestem profesorem uniwersytetu, pracuję na Uniwersytecie Jagiellońskim. To jest moja podstawowa praca, za którą niestety bardzo mało płacą, a więc jestem też estradowcem. Na estradzie trochę więcej zarabiam, więc jakoś rodzina moja jest w stanie przeżyć w czasach kryzysu.
I występował Pan w filmie również, w filmach, tak.
W filmach niektórych, tak.
I proszę mi powiedzieć, no właśnie, czy zobaczymy Pana w jakimś filmie w najbliższym czasie?
No, w tej chwili nie występuję w filmach, bo i ani w telenowelach, <laughs> ponieważ scenarzyści tych telenowel jakoś mnie nie zapraszają, no, jakieś nie bardzo. No, Złotopolskie grałem dosyć długo i teraz nawet scenarzysta jakoś postanowił mnie zabić albo zawiesić, nie wiem. Dokładnie nie wiem, prawda, bo ja nie oglądam tego programu. No ale jeżeli zaproszę, to będę. Na razie nic konkretnego nie mogę powiedzieć. Coś reżyser Barański mówił, że gdzieś mnie zatrudnił do jakiegoś filmu, ale to enigmatyczne, nie wiadomo. Mam nadzieję, że nie będę jakiegoś ślepego grał.
Na scenie występował Pan podobno już w wieku 6 lat. I z jakim repertuarem i w ogóle co to były za występy?
No, jaki repertuar może mieć dziecko, które ma 6 lat, nie?
No właśnie, no, chcemy się dowiedzieć.
No, śpiewałem z mamusią kołysanki, prawda? Kołysanki i publiczność zasypiała.
No ale teraz nie zasypia na pana koncertach.
No to mam nadzieję, że nie zasypia. No.
Proszę powiedzieć nam właśnie, z czym pan przyjechał do Kielc? Co usłyszymy podczas koncertu w Wojewódzkim Domu Kultury?
No wie pani, trudno mi powiedzieć. Ja, dlatego że w moim wieku mam słabą pamięć, w ogóle nie wiem, co ja będę robił na scenie. Jak wyjdę na scenę, zobaczę ludzi, to uruchamia się jakieś takie instynkty artystyczne i zaczynam coś działać. Zresztą moje koncerty to nie są jakieś programy, to jest spotkanie ze mną, jako z takim zjawiskiem biokulturowym, prawda? Wychodzę na scenę i zaczynam tam śpiewać, opowiadać jakieś historie i obserwuję publiczność. I publiczność zaczyna to przyjmować, no to ja więcej dokładam, a jeżeli nie, no to wycofuję się, nie? Po prostu,
A proszę powiedzieć, czy łatwo jest właśnie rozbawić Polaków, polską publiczność?
<laughs> wiecie, nie łatwo jest.
Niełatwo.
Nie, nie łatwo. Nie wszystkim to się udaje, ale ja się staram. No, w każdym bądź razie mam już pewien kapitał, prawda? Mam swoją publiczność, która mnie lubi i prawdopodobnie tolerancyjnie do mnie się odnosi. Więc ja wychodzę na scenę, to już mam jakiś kapitał, więc zaczynam z procentów żyć.
No ja teraz byłam świadkiem właśnie, jak przyszedł pan, chciał jeszcze kupić bilet na pana koncert, już nie było, wszystkie bilety wyprzedane.
No widzi pani.
Także jest stała i wierna publiczność.
Bo ja bardzo lubię Kielce, bo tutaj mam swoich ludzi. Byłem niedawno zresztą na spotkaniu, była promocja mojej książki, a która tu się ukazała w Kielcach z felietonu, bo ja tutaj współpracuję z redaktorem Bogdanem Białkiem, który wydaje tu charaktery i tam felietony. No, wydaliśmy książkę, fantastyczne było spotkanie tam w Pałacu Biskupim u was. Super. I tam powiedziałem, że będę występować. No to oczywiście prawdopodobnie wszyscy ludzie poszli gremialnie i kupili bilety. No dlaczego nie ma biletów?
To w takim razie posłuchajmy fragmentu koncertu, z którym pan Alosza Awdiejew wystąpił w Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach.
Odessa to jest niesamowite miasto. Jak zacznę mówić o Odessie, szybko nie skończę. No tam się wszystko zaczęło w latach 20. W latach 20. w Odessie taki gość wyszedł na ulicę Deribasowska i zaczął tak intensywnie myśleć o kiełbasie, że naokoło zaczęło się zbierać psy. Naprawdę, to jest ustalone dokumentalnie, prawda? Tak to się zaczęło, nie? Byliśmy w Odessie, to jest niesamowite miasto, tam wszyscy są piśmienni, tylko nie mają na czym pisać, nie? Tam piszą w autobusie, zresztą to jest bardzo dobry pomysł, nie? W każdym autobusie w Kielcach, tam nawet w firmach można napisać, prawda? To co napisane było, żebyś tak dojechał, jak zapłaciłeś. Pamiętasz też? To jest bardzo Słusznie, no. A gdzie tam w autobusie? Nawet na cmentarzu, pamiętasz, widzieliśmy tak, na nagrobku było tak napisane odręcznie.
Na nagrobku, tak.
Teraz już chyba torbo uwierzyłaś, żem chorował. Pamiętasz? To jest z Odessy, tam wszystko powstało, tam wszystkie te jazzy, to wszystko tik, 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 tak, tik, tik, tam, ryka, tipi, tipi, to wszystko. Bienia Gudmund to nasz człowiek. No słuchajcie.
Takie stepowanie, tak?
Stepowanie, Kaziu, stepowanie ja ci mówiłem już wiele razy. Stepowanie to historycznie udowodnione, powstało w Odessie, w wielodzietnej rodzinie Ormianina Karapetiana, który miał 15 dzieci i tylko jeden nocnik. To jest normalka, no. Całą płytę zresztą mamy piosenek z Odessy, różne takie ćwierć świadka, pół świadka i tak dalej, i tak dalej. Jedną taką piosenkę zaśpiewamy, taka piosenka metaforyczna, piosenka o kradzieży dojrzałych wiśni. Zaczynaj. Dojrzałe wiśnie w ogrodzie wujka Wani, w ogrodzie Wani dojrzałe wiśnie, a wujek Wania z ciocią Manią na zebraniu. A myśmy cicho na spacerek sobie wyszli, a ty się, Kaziu, nie rozpychaj.
A ty, Alosza, cicho bądź.
Wy nie chwytajcie wszystko naraz, bo to grzech.
Dojrzałe wiśnie w ogrodzie wujka Wani, a zamiast wiśni pozostał pusty śmiech. A dawaj, Kaziu, ty naginaj tu gałązkę, te wujka wiśnie są takie pyszne, a dziurka w płocie jest niestety tu zbyt wąska, abyśmy w razie czego wszyscy naraz wyszli. A ty się, Kaziu, nie rozpychaj.
A ty, Alosza, cicho bądź.
Wy nie chwytajcie wszystko naraz, bo to grzech.
Dojrzałe wiśnie w ogrodzie wujka Wani, a zamiast wiśni pozostał pusty śmiech. Niech wujek Wania występuje na zebraniu, niech występuje, się popisuje. Powiemy wszyscy
dziękujemy wujku Wania, a ciocia Mania?
I ciocia Mania, a ty się, Kaziu, nie rozpychaj. Ostatni raz.
Wy nie chwytajcie wszystko naraz, bo to grzech.
Dojrzałe wiśnie w ogrodzie wujka Wani, a zamiast wiśni pozostał pusty śmiech. Dojrzałe wiśnie w ogrodzie wujka Wani, a zamiast wiśni pozostał pusty śmiech. <laughs>
Jesteśmy ponownie w studiu Portalu Informacji Kulturalnej Województwa Świętokrzyskiego. Naszym gościem jest pan Alosza Awdiejew. Ja przeczytałam w jednym z wywiadów pana taką wypowiedź. Moje dzieciństwo nie było zupełnie moje, bo mieszkałem w kraju rad, a w tym kraju nie można było mieć jakiegoś prywatnego dzieciństwa. Czy rzeczywiście pan to tak odczuwał, czy było to tak odczuwalne?
Oczywiście, po pierwsze dlatego, że moja mamusia musiała pracować na trzech etatach, a więc nie było jej w domu. Więc no, dzieciństwo bez mamusi to wie pani, nie da się, nie? Musi być mamusia, babcia, tam jeszcze parę innych. No a ja musiałem wychowywać się na podwórku. Na podwórku rzeczywiście miałem szczęśliwe dzieciństwo, bo tam stało takie spalone coś w rodzaju czołgu, czy coś takiego niemieckiego, prawda? Które było zamiast wesołego miasteczka u nas, prawda? My włazili w ten czołg, to wychodziliśmy i tak dalej, to było super. I graliśmy oczywiście w wojnę, prawda? Ponieważ to było miasteczko pożydowskie, no to usiłowaliśmy, żeby Żydzi byli faszystami, a my byliśmy Armią Czerwoną. Nie wszyscy Żydzi zgadzali się na to, <laughs> także to było trudno. Ale w każdym razie, tak, nie, ja oczywiście żartuję. Dzieciństwo było trudne, dlatego że w zasadzie nikt nam nie zwracał nas uwagi, nie mieliśmy takich możliwości jak teraz, prawda? Jak moje dziecko mi mówi, tatuś, ty mnie ciągle mówisz, że ja ciągle siedzę przy komputerze, na pewno całe dzieciństwo przy komputerze siedziałeś, nie? <laughs> Ja mówię, co ty, jakie komputery? Była taka szczekaczka tylko na ścianie, która tam mówiła o kolejnych genialnych posunięciach partii komunistycznej, prawda? No i koniec. No. No ale wymyślaliśmy coś. To było miasteczko w Besarabii, to jest część Mołdawii, powojenna, więc jeszcze mogliśmy tak niewypały tam znajdywać, przenosiliśmy to wszystko tam, podpalaliśmy to i tak dalej. Niektórzy już nie żyją z moich starych kolegów, prawda? Ale mi się jakoś udało. Także to było interesujące dzieciństwo powojenne.
Ale podobno rozrzucał pan też takie ulotki o patriotycznej treści.
Oj, tak. Postanowiliśmy, wymyśliłem właśnie grę, a taką patriotyczną właśnie, że my będziemy rozrzucać ulotki typu niech żyje towarzysz Stalin i tak dalej.
Właśnie.
Tak napisaliśmy to wszystko i rozrzucaliśmy. Za godzinę przyszedł do mojej mamusi jakiś pan w kapeluszu i powiedział, że żeby ja tego nie robił, bo mama będzie miała trudności, a ja pojadę gdzieś do jakichś domów poprawczych. No, ja wiem, no może 7.
Ile pan wtedy miał lat?
Coś takiego, tak. 7 lat. Ale to z niedojedzenia, bo wtedy głód był, 47 rok, tak.
To bardzo...
Patriotyzm budzi się, kiedy człowiek nie jest całkowicie najedzony.
I przyjechał pan w pewnym momencie do Polski. Został pan tutaj.
O, to najpierw przyjechałem w 52 roku do Moskwy, później tam ukończyłem szkołę średnią, prawda?
Studiował pan tak.
Później na studia muzyczne, później po studiach muzycznych na anglistykę. Dopiero wtedy, w 67 roku, przyjechałem do Polski. Tak.
I został pan. Dlaczego?
Bo mi się tu cholernie podoba.
A dlaczego tak cholernie się panu tu podoba?
No bo dlatego, że tu są fajni ludzie, a poza tym można było pójść do biblioteki i czytać co chcesz, po angielsku na przykład. Nie było zakazów.
<laughs> Czyli traktował pan wtedy Polskę jak taki właśnie Zachód i lepsze tu były czasy, lepsze warunki do rozwoju, do nauki.
Nawet lepiej niż Zachód, bo na Zachodzie takich Słowian traktują jak ludzi drugiej kategorii, a w Polsce my jesteśmy tu swoi, prawda, ludzie. Także tu nigdy, no zdawało się oczywiście tam na początku jeszcze takie jakbyś przypadki dyskryminacji Rosjanina jako takiego, prawda? Ale później jak ludzie ze mną się jakby zaprzyjaźnili, to już nie było takich momentów. Cały Kraków mnie zna, więc nikt mnie nie wyrzuca, że jestem Rosjaninem, ja za to też nie, żadnej odpowiedzialności nie czuję.
Przeczytałam też również, że kiedyś pan powiedział, że z powołania jest pan błaznem i jest to dla pana ważna profesja.
Tak, bardzo ważne. Mało ludzi jest na tym świecie, którzy mogą widzieć cały ten świat w tym z punktu widzenia jakiegoś humoru, prawda? I to jest niesamowite. Ludzie mówią poważne rzeczy, ale to jest potwornie śmieszne. Pamiętam, niedawno słyszałem, jak ktoś mówił, że pan Gowin to już zwariował i na pewno będzie bronić za przeproszeniem naszej spermy nawet. Na co gość powiedział, a dlaczego mówi za przeproszeniem? Czy sperma to jest wulgarny wyraz? Mówi, no można powiedzieć nasienie, prawda? Ale wtedy, mówię, ludowcy się obrażą. To coś takiego, to jest normalna rozmowa, a ja widzę, że ona jest potwornie śmieszna, wie pani?
Czytałam właśnie pana felietony. Każdy kończy się jakąś anegdotką, jakimś dowcipem. W jednym z tych felietonów wypowiada się pan na temat terapii śmiechem. Jest taka dziedzina naukowa.
Tak, jest.
Wierzy pan w taką terapię śmiechem, że może poprawić samopoczucie i fizyczne, i psychiczne człowieka?
Tak, proszę panią, bo moja żona na przykład jest psychoterapeutą. Ona pomaga ludziom, którzy mają problemy psychiczne. Ja ją kiedyś zapytałem, a czy ci ludzie w ogóle, którzy do ciebie przychodzą, czy opowiadają jakieś kawały, coś? Nie, właśnie. Okazuje się, że część ludzi, którzy jakby nie uprawia humoru, poczucie humoru jakby ma zredukowane, mają problemy psychiczne. Dlatego, że nie mogą jakby ze strony na siebie popatrzeć, prawda? Bo co to jest humor? To jest widzenie świata z zupełnie innej perspektywy, prawda? To jest możliwość zobaczenia czegoś takiego śmiesznego, paradoksalnego i rozwiązać te problemy. To jest ważne, nie? Nie tylko zobaczyć, ale rozwiązać. No i człowiek, powiedzmy, ma jakieś problemy, odchodzi od niego dziewczyna, on przeżywa strasznie, prawda? A tak mógłby popatrzeć szerzej, no i mówię z drugiej strony, że dobrze, że odeszła. Bo jeśli nie chce z nim być, prawda, to nie zasługuje na niego, nie? Znaczy nie jest jego, prawda?
No rozumiem, tak.
No to co on będzie, prawda? No i tak dalej, prawda? A on, telepie się. Jest taki kawał, jak gościa przywieźli do kliniki psychiatrycznej, którego dziewczyna rzuciła i on tam umiera, jego tam leczą i nagle słyszą straszny krzyk właśnie. A ten facet, którego ta dziewczyna odeszła do niego właśnie. <laughs> Wszystko jest bardzo, że tak powiem, w tym świecie dziwnie powiązane. Ja uważam, że trzeba się śmiać z siebie, ze wszystkiego. A oczywiście nie śmiać się złośliwie, tylko tak po dobremu, prawda? Jeśli człowiek widzi w sobie albo w innych coś śmiesznego, no to ma szansę przeżyć.
A na wykładach studentom też pan opowiada dowcipy?
Tak, żeby nie zasnęli, parę takich właśnie, na przebudzenie, tak.
Na przebudzenie.
No ja wykładam straszne, nudne rzeczy, tam teoria propagandy na przykład, albo reklama, takie rzeczy teraz wykładam. No i oczywiście nie każdy jakby jest zainteresowany, więc zdarzają się takie stany, prawda, zasypiania.
Dziękuję panu za rozmowę, za przybycie do studia, a państwa zapraszam na fragment koncertu, który odbył się w Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach.
A ja też Państwa bardzo dziękuję za cierpliwość, że wysłuchaliście nas. Życzę Wam powodzenia w tym roku. Mam nadzieję, że ten rok będzie nie gorzej od poprzedniego. Straszą nam tym kryzysem, ale nie wierzcie w to. To jest wszystko pis na wodę. Amerykanie niech mają kryzys, my nie będziemy mieć. Do widzenia, kochani.
Dziękujemy, do widzenia.
Słuchajcie, no, mówiąc szczerze, mimo tych wszystkich Schengen, nie Schengen, Unii Europejskiej, nie, pozostała stara, sprawdzona cywilizacja słowiańska, dobrze mówię? <laughs> Od Odry.
Od Odry do Władywostoku. No <clears throat> może Francuzi więcej od nas piją alkoholu.
Co?
Francuzi, tak.
Francuzi?
No panowie, statystycznie więcej.
Co?
Więcej. Piją.
Słyszałeś, statystycznie Francuzi więcej od nas piją alkohol. Ale co to za picie? Oni nawet nie umieją tego pokazać.
A skąd?
<laughs> Co to? A ja pamiętam w młodości, w kraju rad, święto państwowe, zresztą wszystkie święta tam były państwowe. Idzie dwóch dżentelmenów <laughs> i patrzą, trzeci dżentelmen leży mordą w kałuży. <laughs> I jeden z idących mówi, popatrz Kola, ludzie już hulają, my dopiero idziemy. <clears throat> Znaczy, ja usiłowałem ten żart przetłumaczyć znajomemu Francuzowi. Nic nie kumał w ogóle. Coś śmiesznego. No, no to typowo słowiańskie takie, prawda, słowiańskie. A po co u nas w Krakowie, nie?
Na plantach.
Na plantach mamy swoich rycerzy cywilizacji słowiańskiej, planciarzy i planciarki. Pamiętasz? I planciarz wyjmuje wino, marki wino i mówi do kochanej planciarki,
Napije się ze mną, stara. A ona mówi, a właśnie, że się nie napiję. A dlaczegoż to znów? A dlatego, że dobrze wiesz, że z gwinta nie piję. On mówi, wiem i za to cię właśnie szanuję.
Czy to nie jest prawdziwa cywilizacja, słuchajcie. Też podobieństwo tych kultur jest porażające. Mamy taki kiosk piwny w Krakowie, pamiętasz, taki gość podchodzi, mówi,
Chłopcy, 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 dajcie trochę piwa, bo chce mi się siusiu, a nie mam czym.
A w tym samym czasie w Petersburgu taki rycerz cywilizacji słowiańskiej spokojnie sobie stoi, siusia na ścianę, bo ma czym. I idzie taki <laughs> turystów.
Bardzo pana przepraszam, <clears throat> gdzie to jest muzeum historyczne?
A gość nie przerywając działania.
A po co ci muzeum historyczne? Lej tutaj.
No i śmiesznie, zabawne, ale słuchajcie, ale w istocie jest to poważny, poważny problem. Słuchaj, dzisiaj mamy wspaniałą publiczność i parę ludzi pamięta okupację radziecką.
No tak.
<laughs> To zaśpiewamy ten pieśń, będą z nami śpiewać, wspomnimy tam także. Споемте, друзья, ведь завтра в поход уйдем в предрассветный туман. Споем веселей, пусть нам подпоет седой и боевой и капитан. Прощай, любимый город, уходим завтра в море, и ранний порой мелькнет за кормой знакомый платок голубой. Прощай, любимый город, уходим завтра в море, и ранний порой мелькнет за кормой знакомый платок голубой. А вечер опять хороший такой, что песен не петь нам нельзя. О службе морской, о дружбе мужской затянем смелее, друзья.
Прощай, любимый город, уходим завтра в море. И ранний порой мелькнет за кормой знакомый платок голубой. Everybody zusammen. Прощай, любимый город, уходим завтра в море. И ранний порой мелькнет за кормой знакомый платок голубой.